Siema, z wami znowu Kleszczyna Killer. Dzisiaj znowu na nowym, no znowu, na nowym świecie jesteśmy i będziemy budować nowy dom. Bardzo moderny nowy dom. Więc robimy 6 w górę. Wtedy tu zrobimy też znowu 6. 5, 6, no 7 znaczy się. W górę. Teraz 7, 3, 4, 5, 6, 7, no i 8 w górę. Teraz 7, 3, 4, 5, 6, 7 w górę. No i tu złączymy. Wtedy górę też złączamy. Tu i tu. Wtedy tu zrobimy też te brukowe bloki. O, tak powinno wyglądać. I tu, gdzie są 6, zrobimy gdzieś drzwi. Ja zrobię po tej. Wtedy potrzebujemy jakieś drzewo, które tu umieścimy. O. Czekaj, dwa okna. Tu musimy zrobić trochę inaczej, bo nie da rady dwóch okien. Tak to powinno wyglądać. Teraz tutaj jakieś, o, podłogę jakąś. Czekaj, to trzeba też zrobić, o. Czwarty odcinek nastąpi tam na tej drugiej mapie od naszego kolegi. Raczej w sobotę, dzisiaj nam się nie udało. No bo nie ma z nami V45. Tak to powinno wyglądać. A więc zaczniemy tutaj. O. Tak. 3, poczekajcie, muszę tu. Tu powinno być słup. 3 i 4, następny słup. Potem bierzemy te schody. Tutaj tak dookoła robimy. A tutaj... Nie, tutaj nie. Tak to powinno wyglądać, tylko tu jeszcze muszę skończyć. Nie, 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 nie. Trochę za daleko żem pojechał.
Tak to powinno wyglądać. Bierzemy drewno dębowe. Zrobimy 4 w górę. O, tu, tu i tu. Bierzemy znowu schody. I to tak tu u góry otaczamy. Jeżeli oglądaliście nasz let's play, w którym mamy dopiero 3 odcinki, to ten dom powinniście już poznawać, bo właśnie ten dom zbudowaliśmy tam. No, jeszcze jeden słup. O! Wtedy bierzemy te płyty i złączamy wszystko tak ładnie. O! Tutaj tak złączamy. No to praktycznie pierwsze piętro jest gotowe. To wchodzimy dalej. To okno trzeba zakryć. Zrobimy schody. Tu powinna być podłoga. O, mniej więcej tak. Tutaj zrobiliśmy takie coś. <clears throat> No i wtedy podłogę. O. Mniej więcej tak. Możecie też oczywiście inną podłogę brać. To tam nie ma nic do znaczenia. Wtedy to zrobimy znów tak. O. I tutaj musimy znowu postawić ten wypolerowany andezyt. No, wy możecie też inny. Teraz tutaj w moim przypadku tak mówię. O. Tak właśnie. Tutaj jest następne piętro. I znowu musimy zbudować. O właśnie. Tak. Wtedy 2, 3, 4. W górę. Znowu 4. Raz, 2, 3, 4. Znowu. Raz, 2, 3, 4. Jeszcze raz. I złączamy wszystko znowu. Mi się ten domek bardzo podoba. I no, myślę, że Wam też się spodoba. Lajkujcie, subskrybujcie i komentujcie.
Piszcie pytania, jak coś chcecie się zapytać oczywiście. O. Więc mamy już tak. Tutaj tylko jeszcze musimy tak zrobić. O. I wtedy tutaj znowu zrobimy ten dach. I już przechodzimy praktycznie do najważniejszej części za chwilę. Umeblowania nie będzie. No już sobie weźmiemy te części tutaj. Tak łączymy. Płotek. O. No i wtedy tutaj będą następne schody. Jakoś, jak to było? Tak. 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 Potem tak. O, no, tak było. O. <clears throat> Sorry za mój głos. Wtedy bierzemy znowu to drewno. Robimy tu taki dach. Też z tego kamiennego. O. Ten płot trzeba zniszczyć. I wtedy ten dach po krótkim kacie będzie gotowy. Już jesteśmy po krótkim kacie. Dach mamy o taki. A więc tutaj zrobimy te bloki. O. Nie, czekaj, stój. Tu zrobimy tak, tu jeszcze nie. I tylko płyty. O. I wtedy zrobimy to trochę dalej, ten dach. Przedłużymy go. O właśnie w taki sposób.
No, jeżeli wam się podoba dom, oczywiście łapkę w górę. Jak już mówiłem, subskrybujcie. No, komentujcie, w razie co jakieś pytania macie, czy tam, nie wiem, czy chcecie z nami zagrać. No, ja jestem na PlayStation 3, gram. No i nick Kleszczyna Killer. W razie co spójrzcie na te inne tam kanały, co gram z V45. Kanały, co ja gadam, sorry. Przepraszam was, odcinki. No i tutaj złączymy. O, w taki sposób. Dziwnie to wygląda. Możecie też inaczej zrobić. No ale to już tam jak chcecie. Wtedy tu robimy tak, złączamy. I tu też. I po drugiej stronie też. Tu. No i już jesteśmy prawie gotowi. Teraz musimy tylko tu coś zrobić. O. I lampy. To możemy zniszczyć. Taki o domek. Wtedy tu zrobimy te schody. Takie też lampiony. Tu możemy postawić lampiony. No. Tutaj sobie umeblujcie, jak chcecie. Szybę szybko wstawię. Normalną. O, taka. No to za chwilę będziemy kończyć. Jeżeli Wam się podobało, oczywiście łapkę w górę, jak już mówiłem. No i subskrybujcie nas. I za chwilę witamy się po krótkim kacie. Sorry, w razie co, przepraszam, musiałam chwilowo zrobić krótkiego kata, bo moja mama akurat weszła. I sorry, że to tam witamy powiedziałam, tutaj tylko szybko jeszcze drzwi wstawiłem. Jak już mówiłem, sorry, że to cały czas powtarzam, ale subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I jeżeli się Wam właśnie podoba, to lajkujcie. Nie wiem, co dzisiaj mam z tymi lajkowaniami. Ale dobra, i żegnam Was. Z Wami dzisiaj Kleszczyna Killer był. Nara.